Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w takim szybkim materiale. Aktualnie udało mi się zobaczyć, co tu się dzieje. Jak widzicie, na pierwszym planie nowy, nowa ta grafika na stronie void, voidels kropka to. Jak widzimy, nowość. Eventy się kończą, z tego co widzę. Demonio w okularkach, Deal With It i Ain są. Czy to oznacza, że Ain i Demonio zostaną wprowadzeni w najbliższej aktualizacji? Kurczę. Pokażcie mi jeszcze to. Tutaj najnowszy post od y, administratorów. Na razie są offline serwery. Akurat teraz robią mm, te... Potrzebują dużo czasu, może im to zająć więcej niż dzień na wprowadzenie wszystkich bajerów. Na początku wprowadzają wszystkie potrzebne bajery, żeby mm, nie było lagów i tak dalej, a później wprowadzą wielką e, aktualizację. Na razie są offline serwery. Czyli już niedługo możemy się spodziewać nowej wersji Elsworda, panie i panowie. Jestem ciekaw, co to będzie. Znaczy wiem, co to będzie, ale jakim to wyjdzie, jak długo będziemy musieli czekać. Nie wiem jak wy, ale jestem bardzo podekscytowany. Dobra, trzymajcie się. Ja byłem TrOcZeK, a to był szybki filmik informacyjny z Elsword Void. Cześć!